Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Wisły Kraków. Kolejne spotkanie, kolejny mecz, tym razem Puchar Polski. Zespół oczywiście, że nie mamy ułożony. Rodado wraca do składu na mecz pucharowy. Gonzalez, Latte, Gryszkiewicz, o przepraszam, Gryszkiewicz, Lewkot, Myers, Pinko, Enali, Chodyna, Żukrowski, Kolanko, Płacheta, Antonucci, Zachorwata, Lebronton, Okoniewski, lewa strona Gonzalez. Patrzymy jeszcze ten skład, tutaj wszystko jest dobrze, rezerwa spoko, Farina, Cibrani, Weiser, Chrzanowski, Lewkot. Zapraszam Was na to spotkanie, musimy to przetrwać, musimy przejść do kolejnej rundy, tutaj nie ma miękkiej gry. E, raport przedmeczowy, Dziekoński, Benitez, Myszor, Trachal, Lederman, Pestka. No, na pewno kilku tych piłkarzy, ajajaj, tam jest Sacek, a Sacek został, tak? Sacek. No nic, zagramy z Sackiem podmęczonym. Teraz tak, kątem oka zobaczyłem, że chyba płytki nie zmieniliśmy. Sprawdźmy to. Sprawdźmy to. Poprawa w ogóle jest na prawej stronie. Bardzo dobrze. W ogóle jest poprawa. Bardzo dobrze. No nic, zagrajmy z poprawą. On chyba jeszcze nie, a może raz grał, czy gdzieś była czerwona kartka. Zobaczymy, czy poprawa wpisze się na tamtej stronie prawej. Tak to jest. Szybko, szybko, wygrać spotkanie. Rodado, Płacheta. Tym razem Rodin wygrywa pojedynek z Płachetą. Już próbujemy tutaj szybko odzyskać piłkę z powrotem. Nie wiem, dlaczego Rodado odpuścił. Daje się przejąć? Nie, jednak nie. Drachal. Dobre wprowadzenie piłki, walka o futbolówkę, przerzut na drugą stronę do Chodyny, Chodyna do Rodado, Rodado ma sporo miejsca. Piłkę próbował chyba jeszcze raz oddać Chodynie lub wychodzącemu po prawie.
Dobra wrzutka, poprawa, Myers. No i niestety jeden zero dla Rakowa. No nie jest dobrze, nie jest dobrze. Czy był spalony? Czy bramka zaliczona? Był spalony, był spalony. No dużo szczęścia mieli Wiślacy w tej akcji. Poprawa. Nie najlepsze wyjście poprawy. Teraz Gryszkiewicz, Raków. Kolejną groźną akcją. Chodyna. Atakuje Chodyna rywalowi, ale tylko na moment. Pestka, świetny powrót. Dobrze popracowali teraz Wiślacy. Chodyna, Chodyna, podanie do Latte, Latte ma sporo miejsca, żeby zagrać do Rodado, Rodado, jest Płacheta i bramkarz Cracovii wyjmuje piłkę z bramki. jeden do zera dla Wisły Kraków. Gramy na wyjeździe, atut boiska na pewno dla Rakowa Częstochowa, ale tutaj musimy zachować zimną krew i wygrać to spotkanie. Liczy się tylko awans do kolejnej rundy. Niestety Raków zatrzymuje tą akcję. Próbujemy wślizgiem odebrać piłkę, gubimy ten atak. Gerbowski świetnie, aczkolwiek wypuszcza tą piłkę z rąk i mamy rzut rożny dla Rakowa Częstochowy. Nieraz drużyna Rakowa udowadniała, że potrafi skutecznie atakować. Latte czeka jednak na zawodników z drużyny. Płacheta. Strzelec pierwszej bramki, Płacheta, teraz Rodado, obrócił się Rodado, strzela, wyłapał to bramkarz Rakowa, świetna obrona, dobra interwencja, na pewno takie interwencje dodają otuchy piłkarzom Rakowa Częstochowa. Gerbowski wyciągnął się jak struna, jest kolejny rzut rożny, nie. Razem minuta doliczona, wybicie, koniec pierwszej połowy, prowadzimy po pierwszej połowie, ale to zwycięstwo nie jest pewne, to zwycięstwo nie jest pewne. To zwycięstwo może jeszcze nam się wymknąć spod kontroli. jeden do zera to nie jest wynik, który trenerzy lubią. dwa do dwóch. Bardzo wyrównane spotkanie. Na razie Płacheta piłkarzem, z którym się wyróżnia. Poprawa. Nie najlepsze to spotkanie na tej prawej stronie. Pech chciał, że zagrał, ale Rowski błąd.
Dobrze, teraz Wiślacy popracowali. Gryszkiewicz tam nie wiadomo, czy nie ma kontuzji. Płacheta. Jest Rodado, nie. Piłka do Latte. Latte niepotrzebnie schodzi do środka. Mamy bramkę na dwa do zera. Wisła Kraków dwa do zera z Rakowem Częstochowa. Coraz bardziej pewni tego awansu. Latte Lat zdobywa gola. Poprawa Ketia. Zróbmy to. Widać, że poprawa już jest dość podmęczony, więc yy, czy Ketia? Może i Ketia niech zagra z prawej strony. Antonucci, Pieńko. Pieńko dzisiaj mało wyróżniający się. Skóraś, Chodyna i może Lebreton? Lebreton? Może Lebreton Latte? Może tak zróbmy. Cukrowski, Skóraś, Antonucci, Antonucci spowolnił tą akcję Włoch niestety. No i Raków Częstochowa połapał się między tym, tą krakowską piłką i wyłapał podania. Ale naciska Wisła, naciska dzisiaj bardzo aktywna w tej drugiej połowie. Dobrze, próba odbioru piłki Płacheta. Może uda się przerwać tą akcję w zalążku. Tak jest, świetnie. Rodado, Rodado, Płacheta, troszkę wyrzucony. Lebronton już wchodzi w pole karne, do niego dośrodkowanie, za miękka ta piłka, bardziej grana na obrońców. Zrobimy zmianę, wejdzie Terlipowski za Płachetę, o ile jeszcze jest możliwość, jest. Skóraś, dzisiaj więcej minut. Płacheta, już widać zmęczenie. Dobrze, Lebronton do Płachety, ale nie najlepsze to podanie. Za mało energii włożył w to podanie Lebronton, no i niestety strzał na rzut rożny Gerbowski. No Gerbowski jest to podpora, Gerbowski jest to ostoja tej li-, linii defensywnej. Antonucci, Lebronton, on ciągnie, no nie wiadomo, czy nie straci sił, na razie akcję ciągnie, ale chyba wyłoży tą piłkę Rodado, który bez problemów pokonuje bramkarza Rakowa. trzy do zera Wisła Kraków przypieczętowała zwycięstwo i wydaje się, że raczej ten awans do kolejnej rundy jest niezagrożony. Rodado widać, że już wykończony, ale przepięknie obsłużony przez Lebrontona. Widać, że plusem grania drugich skrzypiec jest to, że i, i Skóraś, i Lebreton dostają szansę i w Lidze Mistrzów, i w Lidze, i w Pucharze. Grają tych minut na pewno więcej niż taki Rodado, który jest czołową postacią w naszym zespole. Teraz świetnie Wiślacy, kolejny raz naciskają. Rodado, Terwipowski, Terwipowski, żeby tutaj tylko nie zepsuć. Dobre podanie do Gonzaleza. Gonzalez wykłada piłkę Antonucciemu. Antonucci jeszcze gdzieś tam próbowali Dziekoński jednak bronić. Świetna interwencja bramkarza Rakowa w tych ostatnich, ostatnich minutach. Wisła wygrała, Wisła wygrała zasłużenie. Pierwsza połowa, można powiedzieć, że wyrównana, ale druga połowa to była przewaga Wisły, aczkolwiek nie widać tego w statystykach, choć Wisła Kraków cały czas grała dobrą piłkę, strzelała bramki. Zobaczcie, że niektórzy piłkarze jak Skóraś nie zostali, jak Poprawa, bardzo słaby mecz Poprawy. W kolejnym meczu wydaje mi się, że też usiądzie. Może zagramy Cornelius Colley, może zagramy takim zestawieniem. Zobaczmy, kto awansował. Chrobry Głogów, Stomil, Ł K S Łódź, Arka Gdynia, Wisła Kraków, Kotwica Kołobrzeg, oczywiście Jagiellonia, Pogoń Szczecin, Śląsk Wrocław, L K S Łódź. Patrzyłem, czy jest L K S dwa Łódź, ale nie ma, bo przeważnie L K S dwa Łódź w tym pucharze w finałach grywał, więc nie jednej kariery, dlatego
Dziękujemy za rozmowę. Kibice z pewnością chętnie poznają opinię.
dobrze, że tak się dzieje, dobrze, że wygrywamy, dobrze, że kolejny mecz udaje nam się utrzymać tą, utrzymać tą
Dziękuję.
No i wracamy. Wracamy już do rzeczywistości, do meczu ligowego. Ułożymy sobie skład przed kolejnym odcinkiem. Mecz z Legią. Ajajajajaj, mecz z Legią, ale widzicie, że potem jest mecz z Realem Sociedad, który jest równie zarząd, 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 a zbieg to koniec zawieszenia Szymon Lewkot. Ok, poprawa. Hmm.
No nie wiem, czy tutaj wystąpi Cornelius w meczu z Legią, czy nie postawimy jednak na, jednak na zawodnika Lewkota i poprawę. Roda to zejdzie, to pewne. Wejdzie Pulululu. Aczkolwiek może Pulululu chciałbym mieć dostępnego na mecz, czyli tak, zagra Żuberek, zagra Koniewski, Farina, Sacek w końcu, Polanco. Czy nie możemy, wiadomo, odpuścić? Nie możemy odpuścić, to musi być mocny skład. Eee, Teraz tak, na pewno Cipriani, na pewno Paryzek. Zamienimy ich tutaj Enali, Enali, Farina, Pieńko, Wężu Cornelius, Gonzales Kutka, Late, Kolej, Derwipowski, Antonucci. Tu, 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 tu. Krzyżanowski, Krzyżanowski z Antonucciego, Lebronton. Tutaj wydaje mi się, że nie dostanie szansy, tylko dajmy Cornelius, a damy Chorwata, Chorwat, Lebron. Tak, zagramy takim składem, wtedy z przodu zagra Krzyżanowski jak coś, Pulululu bym nie chciał, żeby grał. Dobra, to ten Lebronton jak coś, on jest podmęczony tutaj, Lebronton, Pululu, chciałbym, żeby był gotowy na spotkanie z, no właśnie, z Realem Sociedad, które jest przełomowe. Mam nadzieję, że uda nam się awansować. A, no i zobaczcie, bo tutaj patrzcie, gadka, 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 a przecież jest Myers. Lewkot wraca. Teraz poprawa, czy damy, dajmy szansę Kolejowi. Kryszkiewicz. Dajmy szansę Kolejowi, niech on zagra w tym spotkaniu. Dziękuję Wam za dzisiaj. Komentujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.